Hej, tu Kuba, a to jest Zdaj kropka p l. Dzisiaj witam Was w temacie obliczanie prawdopodobieństw, moi drodzy. I prawdopodobieństwa przydadzą się szczególnie, kiedy będziecie grać w karty, także zapraszam. Kochani, odpowiedzmy sobie na pytanie, co to jest prawdopodobieństwo. Ym, no, jest to możliwość, szansa wydarzenia się czegoś, prawda? E, no właśnie, czyli my w pewien sposób będziemy przewidywać pewne sytuacje i obliczać, jakie jest prawdopodobieństwo wydarzenia konkretnej sytuacji. No i żeby to zrobić, musimy posłużyć się wzorem. Zobaczcie, P będzie oznaczało prawdopodobieństwo. Ym, I to prawdopodobieństwo, zapamiętajcie, musi być mniejsze bądź równe jeden, ale większe od zera. Większe lu-, lub równe. Co to oznacza? Pamiętajcie, że prawdopodobieństwo musi być ułamkiem zwykłym, właściwym. Nie może być, bo jakbyśmy sobie przełożyli to na procenty, to nie może być prawdopodobieństwo powyżej jeden, bo to oznaczałoby, że coś jest prawdopodobne sto dwadzieścia procent. No to jak jest prawdopodobne? Jeszcze bardziej prawdopodobne niż prawdopodobne? Nie, no właśnie. Czyli maksymalnie prawdopodobieństwo może wynosić sto procent, czyli P musi być wie-, y, mniejsze bądź równe sto procent, ale większe bądź równe niż zero procent. Oczywiście to jest taki przykład. Prawdopodobieństwo w procentach w matematyce bardzo rzadko się używa. No ale jednak się używa. Ym, ale to naprawdę czasami bardziej nas interesuje ułamek zwykły. I teraz spójrzcie. Mała literka n to jest liczba wyników spełniający podany w-, warunek. Natomiast duża, duże n liczba wszystkich możliwości. Czyli tak naprawdę pamiętajcie, że w liczniku będzie jakaś konkretna sytuacja, natomiast w mianowniku będą wszystkie możliwości. I żeby wam to jakoś rozjaśnić, zróbmy sobie właśnie taki prosty przykład. Jakie jest prawdopodobieństwo wyrzucenia trzech oczek, rzucając kostkę do gry? Hmm. No to jest proste i już większość z was powie mi od razu, że jest to jedna szósta. No właśnie, to jest prawidłowy wynik, ale dlaczego, skąd się wzięło jedna szósta? Zobaczcie, małe n będzie się równało w tym momencie jeden. Dlaczego? No bo ile mamy sytuacji, kiedy wypadnie nam, e, wypadną nam trzy oczka? No jedna, tak? No na kostce do gry nie pojawiają się dwa razy na dwóch ścianach, mm, trzy oczka, tylko na jednej. Czyli jest tylko jedna taka możliwość. Natomiast duże n to będzie sześć. Dlaczego? No bo sześć to jest możli- wszystkie możliwości wyrzucenia yy, wyników w kostce do gry. Czyli wyrzucam, wypada jeden, wyrzucam, wypada dwa, wyrzucam, wypada trzy, cztery, pięć i sześć. Czyli mamy maksymalnie sześć możliwości. Czyli prawdopodobieństwo to jest jedna szósta. I wynik tak zostawiamy. W ułamku nieskracalnym, właściwym, musi być właściwy zawsze. Pamiętajcie o tym. Dobrze. Żeby zrozumieć ym, najlepiej ten temat, tak naprawdę musimy zrobić kilka zadań, żeby wam się otworzył umysł i tak dalej. No i mamy. W szufladzie są jednakowe długopisy w różnych kolorach. osiem czerwonych, cztery niebieskie, trzy zielone i trzy czarne. Jakie jest prawdopodobieństwo, że losowo wybrany długopis A jest zielony? Moi drodzy, wypisujcie sobie szczególnie w prawdopodobieństwie dane. Czyli co jest czym? osiem oznacza liczbę czerwonych długopisów, cztery niebieskich, trzy zielone, trzy czarne i obowiązkowo musimy zliczyć wszystkie długopisy, bo to będzie stanowiło nasze duże N i ja już to zapiszę, czyli duże N, moi drodzy, wynosi osiemnaście, czyli wszystkie długopisy, wszystkie możliwości. Natomiast małe n będzie wynosiło w tym przypadku trzy. Dlaczego? Bo my z tej szuflady musimy wybrać jeden długopis zielony, a mamy ich trzy. W takim razie prawdopodobieństwo zdarzenia mm, takiego, że my wylosujemy zielony długopis, będzie równe trzy osiemnastej. To oczywiście obowiązkowo skracamy przez trzy, czyli zostanie jedna szósta. Czyli jedna szósta to jest prawdopodobieństwo wylosowania zielonego długopisu. Zróbmy B. Tym razem mamy obliczyć, że wylosowany długopis nie jest zielony ani czerwony. To pomyślmy logicznie, to jaki jest w takim razie? To wykreślmy sobie z tych danych, że czerwony to nie, czyli to nas nie interesuje. Zielony też nie, bo tych nie możemy wylosować. Ok, zostają nam niebieskie i czarne. Zacznijmy od dużego N, bo to jest najłatwiej um, zrobić. Będzie to osiemnaście, bo mamy osiemnaście takich długopisów. To nam się nie zmienia, pamiętajcie. Natomiast małe n, no to zastanówmy się, to jakie długopisy możemy wylosować? Oczywiście niebieskie i czarne, czyli ile ich jest łącznie, to trzeba dodać. cztery plus trzy, czyli siedem. Czyli prawdopodobieństwo wylosowania długopisu, który nie będzie ani zielony, ani czerwony, to siedem osiemnastych. Więcej się skrócić niestety nie da, więc wynik zostawiamy w takiej postaci. Kochani, nie poddajmy się, lećmy dalej. Jakie jest prawdopodobieństwo wylosowania liczby podzielnej przez piętnaście spośród wszystkich liczb dwucyfrowych? I to jest zadanie zamknięte, musimy wybrać A, B, C, D. Ok, wypiszmy sobie dane. A więc potrzebujemy wiedzieć, ile jest wszystkich liczb dwucyfrowych. I przypominam, że jest ich dziewięćdziesiąt. Zaczyna się od jedenastu, kończy na dziewięćdziesięciu dziewięciu. Natomiast, i to będzie te dziewięćdziesiąt, nasze od razu duże N, czyli wszystkie możliwości to są wszystkie liczby dwucyfrowe, czyli dziewięćdziesiąt. Ok, czyli nasze duże N to jest dziewięćdziesiąt. Natomiast na dole tutaj proponuję wypisać wszystkie liczby podzielne przez piętnaście. I teraz tak, to jest zadanie z prawdopodobieństwa, także możecie sobie wypisywać pewne rzeczy, żeby było Wam łatwiej to policzyć. Ok, to lecimy. Pierwsza liczba dwucyfrowa podzielna przez piętnaście to jest oczywiście piętnaście. Kolejna to trzydzieści. Kolejna czterdzieści pięć. Kolejna sześćdziesiąt. Kolejna siedemdziesiąt pięć. Kolejna.
Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY. Bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.